Jest ryba. No ten już jest taki fajniejszy trochę. By mi nie spadł tylko. Nie za duży, ale, ale zawsze jakiś trochę lepszy. No to, to ten koło trzydziestu to to ma. Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa, a zarazem sympatyków kanału Fishing Way Channel. Słuchajcie, kolejny raz wybraliśmy się z moim kumplem Jurkiem. Jurek, zamelduj się, że tam jesteś.
Witam wszystkich.
Kolejny raz jesteśmy na rzece. No dlaczego na rzece? Jedyna woda, która daje ryby, wam powiem. Na obecną chwilę byliśmy na wodzie stojącej, praktycznie nic się nie dzieje, a ta woda jeszcze daje jakieś ryby. Może nie za duże, ale te klenie zawsze tutaj potrafimy coś tam wydłubać. Także postanowiliśmy, jak mówię, przyjechać nad rzekę. No i co, Jurek? Bierzemy się do roboty, nie?
No, musimy, bo jak nie nam, to komu te rybki będą brały?
<laughs> Słyszeliście, nasze motto musi być. <clears throat> Fakt, że pogoda trochę zmienna.
W nocy padało.
Tak, w nocy padało, ta woda lekko trącona jest. Przedtem była czyściejsza, teraz znowu zaczyna się trochę jakby bardziej mętna robić, ale widać, że drobnica oczkuje. Mam nadzieję, że jakieś rybki się zameldują na naszych zestawach. Tyle wstępu z naszej strony, a my jak zwykle idziemy łowić. Następny maluch, ale jest. Do wody. Uciekaj.
Jak to kiedyś się mówiło, witaj mały.
No.
Zobaczcie, jak pięknie powalone drzewo. I nasza moderka. Trochę ją zbliżymy.
Jurek kolejną rybę. Coś tam targa niedużego czy większego?
Słuchajcie, taki brytan, że głowa zaboli.
Oho, ho. Po kiju widać, że to jest fes. <laughs> Nawet szczytówka się nie ugięła zbytnio. No ale to zawsze ryba, jak to się mówi. Taki.
Powiem wam, że normalnie szok.
No. No ale panie, ale łowisz pan, panie, no to jest ważne, no. Łowisz. I nie powie, że na mojego woblera, który dostał ode mnie, łowi. To nie powie wam, kurwa.
Słuchajcie, no nie mogę mu takiej reklamy robić, bo mi później nie będzie chciał wam dać.
Mać.
Tak to daje, bo nie sprzedaje.
Bo ja, ja właśnie widzę, co on tam ma założone, ja obserwuję, co tam on tam ma na tym kiju. A patrzę, kurczę, a to mój wobler jest, no.
On ostatnio to łapał na takie, wiecie, na takiego niebieskiego, nie?
No.
Pokażę wam trochę może bliżej. To ja podpatrzyłem, mówię, mam taki sam.
Daj go tu. Tak. No.
No one dobre te woblerki są. Jacek wie, co robi, jak robi, co możecie na filmach zobaczyć.
No jakoś, kurczę, idzie, no.
Nie, ty, nie tylko jak się je robi, ale jak się na nie też również łowi.
No. Ważne, że są skuteczne. Nie, nie wszystkie, nie każdy, ale z reguły większość tych moich woblerów, które mam, to, to są skuteczne i się łowi na nie, no.
Praktycznie to są wszystkie, słuchajcie, skuteczne. Tylko nie zawsze rybki na nie chcą brać.
No, ale dzisiaj zimno się zrobiło, powiem wam, kurczę, zimno jak nie wiem co.
Szkoda, że nie mam drugiej kamery, pokazałbym wam Jacka, jak się skurczy w praniu pościel.
No bo Jurek ma kamerę tam, za plecami, więc tutaj wędkuję, musieliśmy tam kamerę zostawić, a ja ze swojej kamery sportowej go tutaj kręcę, bo, bo się nie da inaczej, no. Bo nie możemy tu, bo stoimy w wodzie, jak widzicie, nie da rady, musi być sprzęt tam wyżej, na suchym miejscu.
A trudno latać tak przez tą wodę, taki kawał drogi.
No właśnie, niż by my tam dolecieli, to tego, ale dobra, zawsze jest.
No, wędkujemy dalej.
Jak to mówią, zobaczcie, jaka armada. Widzieliście tyle kiedyś małych? To tak jakby dwie pary, nie, trzy. Jak w wojsku.
No. A jaka tutaj troszkę wymyta, głębsza dziura. I próbuję tutaj, szukam ryby. Ale nic tutaj też nie stuka. Aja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 ju, nic. Trzeba iść dalej. No tak jak mówiłem, tu jest rynna, taka fajna, wymyta. No i tam próbowałem raz. Poczułem, że stuknął, ale nie, nie wszedł. Drugi raz, a taki nieduży. Biorę na klatę. Z dwa...
No ale ten już jest zawodniczy.
No ten już by był zawodniczy, to nie powiem, może i tak. Stukał dwa na dwa razy. Odszedł. Myślałem, że już nie powtórzy, ale powtórzył. No i wyp... O! Pokaż go, jak? <laughs>
To tak się zawsze
Pokaż go, no. No fajnie, żeś się tu znalazł ten przelew koło tego drzewa.
No ale to drzewo jest takie, że lubi łapać.
<laughs> O, zobaczcie, tu zaraz jest drzewo, a tu Jurek łowi. Takie spowolnienie, a wiadomo, że klenie pod tym drzewem to się lubią ustawić tam.
No nie tylko kleń.
No nie tylko klenie, każda ryba, bo...
Tam powinien siedzieć drapieżnik nawet sumo, ile jest tam głęboko, nie?
No nie, no przy tym stanie wody to myślę, że tam, tam gdzieś koło metra może być, to jest maks, no.
No nie wiadomo, jaki tam jest dołek, no nie mamy wiedzy na ten temat.
No nie będę tam wchodził w woderach, bo nie chcę nabrać. <laughs>
Ryzyk fizyk, jak to mówią.
Bo ty, ty byś to zaraz na, nakręcił, jak ja się kąpię, nie? Tobie się to podoba, nie?
Oczywiście.
<laughs> Już żeście widzieli w poprzednim roku, jak ja wylewałem <laughs> z woderu wodę.
No nie zeszły tylko dwa lata temu. Ale wiecie, chcę wrócić do innego sprawy, nie? Oglądaliście ostatnio yy, przy tym film, co dawaliśmy spinning majowy. Jacek tam liczył tego szczupaka jak umiał, nie?
No.
sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć.
Tak.
Byle nie miał siedemdziesiąt centymetrów. <laughs> No bo wiecie, jakby miał, to Jacek ma zaległy taniec dla nas wszystkich, nie?
No ten taniec cały czas czeka, tylko takiego...
Czeka, jakbym tam był, to ja tą rybę dobrze zmierzył, a on ją tak w poprzek, tu zakładał tego i tak cały czas oscylował koło tej siedemdziesiątki, bo by musiał łyknąć to.
Ale nie, nie miał siedemdziesiątki, kolego, niestety. Obiecałem, że jak będzie siedemdziesiątka, to taniec będzie i dotrzymuję słowa.
Kto to widział? <laughs> Nie miał. Tak po twojej minie i tym zamieszaniu to mam duże wątpliwości, czy on może tak idealnie nie miał, ale tam był bardzo blisko.
Tam był blisko, był blisko, a tamten obraz był taki niewyraźny, bo słońce mnie prawie raziło w oczy, bo akurat słoneczko mnie świeciło, a nie mogłem się obrócić, bo nie było gdzie, no i, i, i...
Słuchajcie, dzisiaj narzekał, że jest chłodno, że cień, że nie ma słońca.
Tak.
Wtedy było za mocne. No za mocne, bo by był taniec, nie? To jest król ściemniania.
Dobra, ten taniec jeszcze będzie, będzie, nie bój się.
Tak, no słuchajcie, na pewno będzie, o ile ja będę świadkiem tej ryby, nie odpuszczę tego tematu na pewno.
No to dobra, no to na razie.
Na razie.
Znowu jakiś maluszek mi się tutaj przyplątał. No i tyle. Same malce się dzisiaj wieszają. Jakieś przedszkole się mi tu wbiło. <laughs> Przedszkole dzisiaj. No, oni też są na kwarantannie, <laughs> to, to nie biorą.
No. To jest dwadzieścia jeden, dwa centymetry to wszystko. Na co? No, ale nawet... No, idź sobie, odpływaj. Kukułka, kuka, słyszysz to, kumpel?
Ona liczy, ile jeszcze rybek złowi.
Chłopie, to, to my by tu musieli z rok zostać. <laughs> Z rok by my tu musieli zostać.
Zobaczcie, dzisiaj jesteśmy na takim trochę mniej uczęszczanym odcinku Odry przez wędkarzy, ale tu jest jakaś miejscóweczka przez kogoś zrobiona z dobrym dojściem do wody i zejdziemy i popróbujemy coś powędkować. Po drugiej stronie ładne patyki.
No zobaczcie, Jurek sobie tu w takiej, między taką kępą trawy sobie stanął. Piękne miejsce i próbuje.
Zobaczcie, tam fajnie jest tak drzewko. Woda podeszła pod same gałęzie, taka mała zatoczka jest.
No, taka spokojna woda tam.
Jakby była czysta woda, to byłaby na pewno tam ryba. A się dzisiaj jest.
No, zrobiła się mętna, bo przedtem była, mówię, czystsza, a teraz się zrobiła mętna i schodzi, tak, schodzi ta woda z gór pewnie i dlatego zepsuło nam łowisko, a było fajnie.
Mamy coraz większy problem.
Aleś trafił teraz, panie, pod same drzewko.
No tak powinno się rzucać. Nie zawsze się da.
No nie zawsze się da, ale, ale to był dobry rzut. No coś tam jest? Co to jest? Coś niedużego. O koniczek się powiesił, taki maluch. Zobaczcie. Taki maluszek.
No oddaj tego woblerka, kolego. Żeś tu. O. I hop do wody. A, tam coś teraz się pokazało znowu.
No i jak tam, panie Jacku? Prognozy na wieczór?
Myślę, że będzie dobrze, Jurek, no.
Rano? No było w miarę, nie?
Tak.
Była czyściejsza woda, troszeczkę ten.
Woda? No, czystsza woda była, teraz trochę się przybrudziło, gdzieś ta woda schodzi po tych opadach. Z rzek już przyszła do nas i robi się taka mętna, ale widać, zbierają coś tam.
No coś bierze, no.
Tak, coś tam
Uderzonka co jakiś czas są, no ale niestety nie wpinają się.
stuka i stuka, ale du no, dużo małych widocznie jest, bo nie wbijają się. Jak już przyjdzie jakiś tam lepszy, no to wtedy siedzi, a te małe to kurczę tylko tak odprowadzają tą przynętę i tyle, no. Ale nie ma się co poddawać, trzeba walczyć zawsze do końca. Wiesz, no, ja tam się nigdy nie poddaję tak szybko.
Zero poddawania.
Ja zawsze jak jestem nad wodą, na rybach, no to staram się to wykorzystać, jak się to mówi, do maksa. Znaczy na maksa.
Wiecie, Jacek zawsze stosuje zasadę, że im nie biorą, to on jest w stanie zrozumieć. Gorzej <laughs> jak jemu nie biorą. A, a że zawsze mu zawsze tam rybka pyknie, bo że nikomu, jak to mówią nad wodą, nic, ale Jacek zawsze tam jedną małą czy nie, nie małą, ale zawsze coś tam o, o kiju nie wraca.
Mało, tak, mało kiedy, żebym tam nic nie miał, żebym nie miał kontaktu, albo żeby mi się nie udało wyjąć ryby z wody, ale no, chciałoby się coś fajnego też, nie? No, ale zobaczymy, no. Jaki będzie ten sezon, nie wiemy. Trochę żeśmy mieli postojowe tak zwane. Kwarantanna była, czas, miesiąc czasu poszło w plecy, ponad.
Prawie dwa.
No prawie dwa, mówię, ponad. No i teraz co? Teraz to jest ciężko nadrobić.
Pogoda zimna, noce szczególnie są bardzo chłodne.
Tak, a maj? Dokładnie, mamy maj, praktycznie maj się kończy.
To już dwa dni.
Jeszcze tydzień, tak, jeszcze dwa dni maja i za chwilę jest czerwiec, a tu jeszcze nic ciepłego, widzicie, cały czas chodzimy i jesteśmy ubrani w polarach, bo, bo, bo się nie da.
No, no raz żeśmy trafili taką ładną pogodę przez te kilka dni, co były po, po puszczeniu kwarantanny takie słoneczko.
Tak, ładnie. Tak, no, tak, to było fajnie wtedy, naprawdę, te trzy cztery dni, ale ogólnie cały miesiąc do bani, jak się to mówi. W nocy sześć siedem stopni, co to jest za temperatura w dzień? cztery.
Styczeń, luty elegancko, marzec, kwiecień, maj w plecy.
Tak, tak, także no taki rok jest, no co, co zrobić, no. Każdy, nie tylko my, bo inni też <laughs> musieli siedzieć w domu, co niektórzy teraz wyjeżdżają, no ale zobaczymy.
No, Jacek się przyczaił i walczy. Coś zmienia, podmienia, kombinuje, żeby mu rybka brała.
Jest ryba? Pewnie klenio, bo to było... Rzuciłem i zebrał z góry. Tak myślę, że to kleń. No i rzeczywiście kleń. No taka. Wiem, dwadzieścia pięć. Nie, to ma więcej, jest dwadzieścia siedem. osiem centymetrów. No taki gruby już. No zobaczcie, tak jest. Także muszę go tu rzucić do wody, bo nie mam jak tam podejść. A tu jest taka skarpa. A trochę tak nie, nieładnie, jak się to mówi, ale trudno. Czasami trzeba i tak, bo się nie da inaczej. Stoję tutaj na takim drzewie, pod nogami mam takie zwalone drzewo, a tu jest zaraz na dół i nie chcę tam schodzić, żeby poszedć tych ryby. Taka spokojna, fajna woda. Miejsce, o taka kępa trawy tutaj, bo jest podwyższony stan po ostatnich opadach deszczu. No i fajnie. Zagryz. Jest rybka. Pewnie kleniu. No, kleniuszek. Następny dzisiaj z kolei taki dwadzieścia trzy, cztery centymetry i woda.
Zobaczcie, Jacek szedł po takiej skarpie. Nie wiem, czy uda mi się pokazać, chyba nie. I stoi w wodzie sobie w trawie. Poziom się podniósł.
I spinninguje, bo po drugiej stronie rybka oczkuje. Tak jakby kleniki zbierały coś.
Następne branie. W krótkim czasie. <laughs> Następny. A jak widzicie, jeden rocznik. No to kit, gdzie nie mogę włożyć spodnie buty. O, tak. Znaczy wodery, żeby sobie odhaczyć rybę. Dostaję w wodzie. A, stój, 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 stój. Bo cię zaraz wypuścimy. Hopa. Zbierają tu, jest płycizna. Stoją tu te kleniki sobie i żerują na tej płytkiej wodzie tutaj. Spokojnej, bo tu jest taki spokojny nurt. Jak widzicie. Nie widać, żeby się tu coś spławiało. Ani nie oczkuje. Słuchajcie, kończymy naszą wspólną wyprawę oczywiście z Jurkiem nad naszą Odrą. Także dzień udany. Może nie za wiele tych ryb nie było, ale jak mówię, to jest nasza Odra. Ona zawsze daje ryby. To jest jeszcze woda, która naprawdę żyje rybami. Tu są różne ryby, ale tak jak mówię, sami dobrze wiecie, ci co nas oglądają, że przewaga klenia, więc <laughs> łowimy te klenie. Cieszymy się z tych kleni, bo one są. A czasami się powiesi coś innego. Oczywiście jeszcze sezon przed nami. Do końca roku myślę, że żadnej kwarantanny już nie będzie.
No i w miarę możliwości będziemy łowić. Ja myślę, Jurek, że trzeba następny raz pojechać nad naszą ukochaną perełkę Śląska. Co ty na to?
No i myślę, że to najwyższy czas już. Pogoda jest ładna.
Tak.
Tam coś powinno być. Może jakiś poziom wody będzie, że coś tam wyhaczymy.
No także dzisiaj z naszej ukochanej mówię Odry, a następnym razem zobaczymy, jak będzie. Tyle z naszej strony. Jeżeli wam się film spodobał, to proszę dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał. No i co? Do następnego, oczywiście, do następnego razu nad wodą.
I do zobaczenia nad wodą.
Trzymajcie się. Cześć wam!
I dziko wędrująca sobie Odra pięknie.